To jest serio zebra? Czemu ty się podszywasz pod zebo.pl?
Nie podszyłam się pod zebo, to nie jest prawdziwe.
Powiedz... Oglądaj do końca. Cześć, hej, witajcie wszyscy bardzo serdecznie z tej strony Quafku, słuchajcie, na samym wstępie każdy sobie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli to zrobicie, zostawicie suba z dzwoneczkiem, słuchajcie, ponieważ straciliśmy kanał 100 tysięczny, co znajdziecie jutro 100 zł na ulicy, słuchajcie, i dostaniecie szóstkę z matmy i z przyrody i z fizyki i w ogóle. I słuchajcie, nie bądźcie polskimi Januszami, pokażmy naszą moc, słuchajcie, każdy teraz stawia suba, słuchajcie, bijemy rekord, słuchajcie, jesteśmy sobie na jakimś serwerze Minecraft. Patrzcie w ogóle na to, możemy sobie niszczyć na spawnie, to niezły serwer! Napiszę, ale jak widzicie, muszę wykopać kamień, słuchajcie, żeby nie było. I słuchajcie, możemy sobie niszczyć wszystko, ja tutaj wam pokażę, jak na takim serwerku zwykłym zdobyć rangę, słuchajcie, więc słuchajcie, musimy sobie iść na losowe kordy, to jest najważniejsza sprawa, musimy się wkopać szybko, słuchajcie, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Pamiętajcie w ogóle o łapeczce w górze, słuchajcie, bo tutaj to jest naprawdę bardzo ważne. Aha, okej, dobra, kopiemy się tutaj i nie wiem czemu, ale tutaj było rozkopane to. A dobra, okej. No wiecie, ktoś się niewidocznie gra coś na tym serwie, coś mnie cofa tutaj, słuchajcie, halo, co jest? Ej! Co się stało? Ty, gdzie jest mój kill-off? Czemu mi się... Dla gracza, bajzebo... Co? Co? Siema! Ty! Co? Co tam u ciebie? Ej, halo, ej, czekajcie, bo... O, te kurde, co to jest? Co to, ej? Ej, to... Co się dzieje? O kurde, nie, tylko nie. Oj, dzięki, ej, kto to? Kto to jest? Kto to, kurde? Kto to, ty, co tam u ciebie? No, kto to jest? Ej, gdzie? Gdzie mam mu odpisać, kurde? Czekajcie, może mu pokażę sojusz, ty, to jakiś cheater jest, kurde, czy co to jest, kurde? Ej, kurde, jakiś bug serwerowy chyba, a może to był jakiś problem po prostu, jakiś bug, halo. Czemu to mnie się buguje, kurde, ej, nie, to nie jest normalne, ej, ty, co jest grane, czemu nie mogę tutaj, ej, nie, chyba ktoś, kurde, coś mi bije, no kurde, no dajcie mi wyjść, no. Ty, no mam już 4 serduszka, no, co to jest? Kto, help up. Admin nie, to jest admin, admin nie troluj, admin nie troluj, jakiś admin chyba mnie troluje, ludziska, to jest naprawdę wkurza... Ty, no o co tutaj chodzi, ty? Co, o co tutaj, no dajcie mi... Nie, dobra, idziemy na spawna, słuchajcie, nie troluję, lol. A i typek napisał, że nie troluje. No nie, nie troluję wcale, to kto, kim jesteś? Czekaj, help up. Kim jesteś niby? Ej, to musi być admin, słuchajcie, ponieważ, no kurde, no chciałem na spawna iść. Ponieważ, no, pisze na tym, widzi help opa, czyli to jest admin, słuchajcie, to jest na pewno admin. Zebo.pl. Co? Ej, jaki to niby zebo.pl to jest? What? Dobra, jesteśmy na spawnie, uciekliśmy od niego, na całe szczęście, słuchajcie, na całe szczęście, yeah! Kurde! No nie, no co, serio? No co się tutaj dzieje, no? Kurde, no nie! Prawie wdedłem! Ej, zostałeś zabity przez Zebo 2007.pl. Ej, XD? Ej, czemu Zebo, kurde? <laughs> Ej, no zostaw mnie, kurde, no. Kim, co ode mnie chcesz, napiszę. Co? No nie, no kurde, no kto to jest, no? Co tu robisz? No kurde, gram sobie, wow, dobra, i dostałem itemy jakieś, kurde. To jest faworka czy jakiś ciul? Kurde! What? Kurde, ej, dostałem faworka, kurde, ty. Ale jakie itemy w ogóle? What, taki mieczyk.
Co tu robisz? No kurde, co mam robić? Gram sobie, no kurde, no nie, no. Ej, no mamy największy bóg na serwerze, dobra. Ej, pokazał się, dobra, pokazał się, siema. Ej, to jak on się nazywa? Zebo2007.pl, elo. LOL, ej, to jest gracz zwykły. Ty jesteś gracz? Ej, co tu robisz? Ej, to jest, kurde, co tu robisz, ty kurde? To skąd masz admina? Skąd masz admina? Czekajcie, bo nie mogę pisać, słuchajcie. To nie bij mnie, no kurde, no jak chcę. Daj mi spokój, bo podam adminowi, no nie troluj mnie, no to jest jakieś kurde dziecko, ty. To jest admin czy dziecko, ludziska? No chyba jakieś dziecko, słuchajcie. To jest chyba jakieś dziecko, ludzisko, ponieważ on mnie tutaj troluje cały czas, no. Zwijaj mnie na stąd, kurde, gościu. Chcesz sposób na admina? Ej, przecież ja miałem pokazać sposób. No nie, kurde, no. Ej, on, kurde, ty. Ej, dał mi game moda, czy co? Nie, czekaj, co on... A nie, nie mogę, kurde, lol. Ej, co nieźle, kurde, co on chce? Musimy się dowiedzieć, co on chce, słuchajcie. Kurde, no nie wiem, co on ode mnie chce, kurde, ciągle mnie troluje, ty, no wypadł mi stąd. Dobra, nie, słuchajcie, idziemy, uciekniemy może od niego, słuchajcie, ja uciekam, może mnie, no, <laughs> kurde, goni mnie, no nie wierzę, ty. Gościu, zwijaj mnie dalej stąd, kurde, gościu. Ja nie wierzę w ogóle, co to jest za cheater, nie? Naprawdę mnie denerwuje, to jest naprawdę, a, no serio, no zwijaj stąd, no kurde, no nie wierzę, zebo.pl. Ej, czemu on ma nick w ogóle zebo.pl? Co to jest za... Tam się nie będziemy bawić. Tak się nie będziemy bawić, no gościu, idź sobie stąd, kurde, dałeś mi itemy najpierw, czy co, trolujesz? Kurczę, gościu, zdecyduj się, kim ty jesteś w ogóle, nie? Ja nie rozumiem naprawdę, jak to ty... What? Co? Ej, gdzie my jesteśmy? Słuchajcie, wybierz jedną dziurę. What? Gdzie? Słuchaj mnie. Wybierz jedną dziurę, jest, zostałeś wy... O co? O co tutaj chodzi, kurde? O co tutaj chodzi, kurde? Ej, co on tutaj robi, kurde? Wybierz jedną dziurę, tak? Ej, co jest na końcu tych dziur? Ej, słuchajcie, nie wiem, co tam się dzieje, co tam jest na końcu. Ej, tam są wody na tych dziurach, tam są jakieś tabliczki chyba. Ej, tu jest tabliczka. Jeśli trafisz odpowiednią dziurę, dostaniesz adma na za... O nie! Ej, dobra, ej, czyli co, dostanę adma na zawsze? What? Ej, serio? To takie coś po prostu? Nie, no niemożliwe, no kurde. Ty, ja mogę to niszczyć? Ty, mogę to niszczyć, dobra, ej, ja uciekam, kurde, no chcesz czy nie? No chcę, no nie bij mnie, no! Muszę zjeść koksa, kurde. Ty, w ogóle nie działają mi ten, patrzcie, serwer się zbugował. Dobra, skaczemy, dobra. Ja wybieram, słuchajcie, uwaga! Czerwony, dobra, czerwony, dobra. Nie psuj tego, okej, dobra. Skaczemy do czerwonego, dobra, skaczemy do czerwonego, słuchajcie, dobra. Zjemy to szybko, zjemy. O nie, zrzucił mnie do tego, no kurde. Trudno, wejdę jeszcze raz. Jest! Co? Ej, co? Wygrałem dobrą dziurę, wybrałeś dobrą dziurę. Dostanę admina, słuchajcie, dostanę admina. Co? Help up, kim ty... Help up, kim ty w ogóle jesteś? Kim ty w ogóle jesteś? Masz skypę? Masz skypę? Ej, dobra ludziska, patrzcie, on zaczyna mi tutaj spamić, słuchajcie, w ogóle podałem mu Discorda, zaczyna do mnie spamić, słuchajcie. Ej, gościu, zbierzesz ode mnie, tak zaczyna pisać, dobra, odbierzemy od niego. Halo, co jest? Czekajcie, zobaczymy, nie no, czemu ma w ogóle profilowe zebo na tym? Nie wiem, o co chodzi, bo...
Dzień dobry.
Siema, cześć. Ej, czemu w ogóle, z kim ty, co ty masz w ogóle na... Czemu ty masz maskę, stary?
Siema, to ja, zebo.pl.
Ej, ty nie jesteś zebo.pl.
No to ja jestem zebo.pl.
Czemu ty mi spamisz w ogóle i nie bij mnie, stary? Ej, w ogóle, czemu, co ty w ogóle tutaj masz na... Gościu, co ty robisz w ogóle? Czemu ty w ogóle mnie zacząłeś bić i w ogóle, nie wiem, skąd masz admina w ogóle? I w ogóle, stary, skąd ty masz w ogóle taką maskę? Co to w ogóle jest?
No bo to ja jestem zebo.pl, nie znasz mnie?
To nie jesteś zebo.pl, gościu, dobra, weź mi powiedz w ogóle, skąd ty masz w ogóle tutaj rangę.
To ja, stary.
Nie jesteś ty, no gościu, widziałeś maskę zebo.pl? Gościu, nie bądź...
No, ty widziałeś, tak wygląda.
Ja widziałem i nie jesteś zebo.pl, tak nie wygląda, no gościu, nie oszu...
Jestem, to ja śpiewam piosenki.
Nie śpiewasz żadnych piosenek, kurde, nie śpiewasz nic, stary. Dobra, kurde, nie bij mnie, bo nie jestem zły.
Śpiewam.
A, co jest, gościu, grane? Gościu, grabisz sobie, zobaczysz, grabisz sobie, grabisz sobie.
Co sobie grabisz, chcesz bana?
Nie chcę bana, stary, tylko powiedz mi, skąd ty masz w ogóle te itemy i czemu ty się podszywasz pod zebo.pl.
Nie potrzebam się pod Zebo, to ja jestem prawdziwy Zebo.
Powiedz... Widziałeś, jaką maskę ma w ogóle Zebo? Dobra, no ja widziałem i to nie jest taka maska, stary, ty jesteś w ogóle jakoś...
A ty widziałeś? To jest taka maska.
Jesteś marną podróbą, kurde, masz Steve'a, gościu, jesteś Steve'em, no.
Ty jesteś Steve'em.
Dobra, gościu, ja tutaj chciałem pokazać moim widzom, jak nagrywam odcinek, a ty się, gościu, wpitoliłeś. I gościu, powiem ci jedno, albo mi pokazujesz, nie wiem, skąd wiesz to admina, to akurat puszczę to na YouTubie. Znaczy, co, nie, wcale nie nagrywam tego, wcale.
Nie, nie. Nagrywasz to wszystko?
Nie, nie nagrywam, dlatego mówię, bo chciałem nagrać odcinek, stary.
Aha, no dobra.
Chciałem nagrać odcinek, stary, dlatego ten, wiesz, chciałem po prostu zobaczyć.
A, rozumiem.
Ej, a ty w ogóle, jeżeli jesteś prawdziwy Zebo, to pokażesz twarz kiedyś, czy nie?
No, może pokażę. A nie nagrywasz tego?
Nie, nie nagrywam, nie?
To może ci potem pokażę. Muszę pomyśleć nad tym, ale nie nagrasz tego, obiecujesz?
Dobra, ale... Dobra. Nie, nie nagrywam. Dobra, ej, stary, bo tutaj wszedłem i co niby wygrałem, bo niby ten... Nie pokażę twarzy.
No, wygrałeś admina, ale żeby go zdobyć, musisz jeszcze spełnić jeden krok.
Jaki krok? Niby co ja mam teraz zrobić niby?
Ty musisz teraz ze mną pójść i tam cię zaprowadzę do mojego domu i tam będzie ostatni krok.
Dom twój? Ty, to dobra, no okej.
Mój dom.
No dobra, ale tylko tyle?
No, tylko tyle.
No dobra, okej, no ja mogę zobaczyć dom, co to za różnica. No chyba, że to jest jakiś, nie wiem, kurde, że dednę czy coś, to nie chcę, nie? Ale jak nie dednę, to...
Nie, no nie zrobię ci krzywdy jeszcze.
Dobra. <gasps> Ty, co to jest? What the fuck? Co, czekaj, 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 co to jest? Ty, to jest zebra, kurde?
To jest mój dom.
Ty, co tu robi zebra, kurde?
Tak. No to jest mój domek, ja tutaj mieszkam.
Co? Co to? Ej, skąd ty masz w ogóle game moda, kurde? Ej, to jest serio zebra?
Tak, to jest mój domek.
Czemu ona robi kupę w ogóle? A, co to jest?
A
Gdzie ty mieszkasz w ogóle? Czekaj, to jest twoja baza, czy...
tutaj na górze, chodź, zapraszam ciebie, chodź.
Aha, dobra, czyli tędy na górę mam wbić, tak? Po prostu.
Tak, zapraszam ciebie na górę.
Dobra, czekaj, bo wcale nie nagrywam, znaczy nieważne. I co w związku z tym?
Czy ty to... Stój, czy ty to nagrywasz cały czas?
Nie nagrywam, nic nie nagrywam, nic nie nagrywam, tylko...
Przysięgasz na mały paluszek?
Na mały paluszek przysięgam, tak.
Dobrze, idziemy dalej.
Dobra, no. <laughs> Idziemy dalej.
<laughs>
Dobrze, słuchaj, tutaj masz wejście do mojego domku, zapraszam ciebie.
Czekaj chwilę, już wchodzę, już wchodzę, czekaj, bo muszę sobie to ustawić. Znaczy, bo mama mnie woła i w ogóle. Dobra, no to czekaj.
A, rozumiem. Zapraszam, zapraszam.
Co ty?
Tutaj masz mój domek, tu masz wejście.
ZWPL, moja chata, nie wchodzić. Serio, takie coś masz?
No mam, no ale możesz wejść, pozwalam ci, wchodź tam szybko.
Dobra, aj, nie bij mnie, nie bij mnie. Dobra, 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 dobra.
O, dobrze, dobrze. I tutaj masz...
Jutro wyjdzie odcinek.
A, to... Tak, bo muszę jutro nagrać film. Tutaj masz telewizor taki, tu masz kanapę, możesz sobie usiąść i pooglądać Creepera, jeśli masz ochotę.
Aha, dobra. Aha, dobra, czyli tylko Creepera oglądasz, tak? <laughs>
No niestety nie zarabiam jeszcze jakoś wybitnie dużo, żebym mógł sobie na coś więcej pozwolić.
Aha, dobra. No spoko, nie, dobra, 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 nie pójdę, dobra, sorry, przepraszam, nie bij mnie, dam ci tego.
Ej, na dół, gdzie? No, no.
Dobra, panie Zebo, oprowadź, <laughs> to ty kurde, uciekam!
Ej, gościu!
Nie, dobra, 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 panie Zebo, dobra, dam ci.
Gościu!
Trzymaj, trzymaj, oddałem wszystkie, trzymaj.
No.
Dobra, pokaż mi, co tam masz więcej, mogę iść tam na dół?
O, dzięki. Tak, zapraszam cię, to jest moje stanowisko.
To jest twój pokój, tak?
Chodź na dół.
A tam na górze, dobra, okej, gdzie, na dół?
Na dół, zapraszam na dół.
No co jest? Co ty masz?
Zobacz.
Co trzeba nagle, słuchajcie? Diss na Klaudusie, przecież to zrobiłeś. Śmieszne filmiki, aha, to nieźle. <laughs> Jaki plan? Live'y. Dobra, a z czego te live'y niby możesz robić?
Z Minecrafta będę robił live'y.
O no! Jaki
Dobra. A właśnie, tu masz taki, zobacz, mój napis super, bo oczywiście jestem królem YouTube'a, tak?
super... No...
To też warto dodać. I zrobiłem sobie taki ładny napis z koroną, żeby to zaprezentować.
Aha, super, dobra, okej.
Tak, tu masz moje... Tam nie wchodzisz, tam nie wolno wchodzić.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Tutaj masz moje stanowisko z komputerem, na którym sobie nagrywam.
Dobra, wchodzę, wchodzę, weszłem, dobra.
Ej, stary, co ty zrobiłeś?
Dobra.
Co ty stary zrobiłeś? O nie, ej, nie miałeś tam stary wchodzić! Gościu!
Nie, dobra, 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 ja przecież nic nie robię, stary, nic nie mam. Dobra, oprowadzaj dalej, oprowadzaj dalej, mów, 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 nic się nie stało, stary, nic się nie stało.
Nic się nie stało?
No, nie, nic nie mam, gościu. No, nie wiem, tam niby coś tam pisało, ale nie wiem, dobra, no, co tam dalej?
A, no dobra.
No.
To chodźmy może na górę. Na górze mamy jacuzzi.
No, a ja dostanę w ogóle game moda, czy nie? Dostanę game moda, czy nie?
Tak, to potem musimy się znowu do mojego pokoju przejść.
No.
Tu mamy jacuzzi, możesz się umyć, jak jesteś brudny na przykład. Zapraszam ciebie.
No.
No i ty możesz się umyć, no nie? No i to chyba w sumie to chyba tyle, bo nie ma tu już nic innego.
Aha, no, no.
I tak w sumie się prezentuje moja chałupka, no.
No dobra, spoko.
Jak oceniasz?
Tak, bardzo fajna jest, bardzo fajna.
Ej, czemu ty latasz?
Poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę. Nie, nie latałem, przywidziało ci, ja mam cheaty, wiesz? Czekaj. Dobra, no, wcale się nie ruszałem, wiesz, więc no, więc fajnie, nie? Co tam u ciebie, jak tam?
A, nic w sumie. Myślałem sobie, co dzisiaj nagrać, a co tam u ciebie?
No spoko jest.
Ej, czemu, ej, co bijesz, gościu, ej! Ej!
Zebo, co tam u ciebie, Zebo?
Ej! Ej, czemu nie mogę latać? Co się stało?
Co?
Ej, co? Co się stało? Ej! Ej!
Co jest?
Ej! Co się stało?
Co jest? Nie masz game moda, czy co?
Ej, czemu ty latasz?
<laughs>
Ej, czemu ty masz game moda? Ej, czemu ty masz game moda? Ej!
A możesz game moda wpisać?
Ej! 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 Game modę.
Ej, czemu zabrałeś game moda?
Ej, możesz game moda! Dobra, czekaj chwilę, Zebo, wiesz co, zebo.pl? Bo mi się, wiesz co, zebo.pl 2007. <laughs> Mam taki problem, że...
Ej!
Teraz sobie zobacz, teraz sobie zobacz.
Ej, czemu nie mogę game moda odpalić?
No bo ci zabrałem stary rangę.
Ej, co ty zrobiłeś?
<laughs>
Ej, jak ty zabrałeś rangę? Ej, gościu!
Dobra, ej, zebo.pl, oddam ci rangę, stary, jak pokażesz twarz, Zebo. Oddam ci rangę, jak pokażesz twarz, dawaj, no let's go. Pokażesz twarz?
Nie pokażę twarzy, nie.
Nie pokażesz? No dobra, to ja w takim razie tą piękną zeberkę tutaj potraktuję jakoś, słuchaj.
Nie. Nie! Nie, nie, nic jej nie rób.
Twój domek, cyk, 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 cyk.
Zostaw mój dom.
<laughs>
Nie! Dobrze, proszę, zostaw ją.
No, dobra, czekaj, no, pokażę.
Zostaw ją, pokażę.
Wcale nie nagrywam na YouTube'a, stary.
A nie nagrywasz tego naprawdę?
Nie, nie nagrywam wcale.
Ej, no nie, to, ej, dobra, już pokazuję, zostaw mnie, zostaw, zostaw, nie dotykaj mnie. Proszę. Już, już, już.
<laughs> No.
Ej!
No pokaż, no dobra, to patrzę, no dawaj, no.
No, a oddasz mi game moda?
Tak, tak.
A nie nagrywasz tego?
Nie, nie nagrywam, dawaj.
No, no dobra.
Ej, to znowu ty jesteś?
Kto?
No ty gościu jesteś jakiś nienormalny, ty gościu jesteś jakiś nienormalny, ty gościu kamerzysta ostatnio grałeś. Ty gościu, a ja cię...
Nieprawda! Ale dlaczego?
Znam cię, ej!
Ale nie, nie znasz mnie, nie znasz mnie, nie znasz mnie.
Znam cię, dobra, znam cię! Znam cię, gościu, jesteś oszustem, kurde.
Nie, nie, to nie ja jestem.
Zabijam cię teraz tutaj. Tak, to jesteś ty Zebo, tak? Jesteś, no tak, przecież ty jesteś Zebo, tak, tak, przecież to ty jesteś Zebo, dobra.
Nie, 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 to ja zebo, ale to nie, no, nie.
Powiedz mi teraz jedną rzecz. Skąd znalazłeś sposób na darmowego admina? Skąd znalazłeś sposób?
A, nieważne.
Skąd znalazłeś sposób darmowego admina?
Nie powiem ci.
Stary, nie wiem, co ty tutaj robisz, ale jesteś po prostu, no, zdenerwowałeś się, tak? Udajesz Zebo, kurde, nie wiem.
Nie udaję, to ja.
Trolujesz mnie, kurde, chciałem nagrać odcinek, a ty mnie trolujesz. No gościu, co to ma znaczyć, no?
Nagrywałeś to?
No puszczę to na YouTubie, stary. Ile łapek w górę mają być moi widzowie?
Nie.
Jupi!
Nie, zero łapek, przestań.
Zero łapek? Nie no, dużo łapek w górę mają wbić.
Zero mają wbić, nic nie mają wbić.
Nie, dużo mają być, dużo mają być.
Nie mają żadnych dużych, nie.
Dobra, okej. Dobra, spoczko, spoko, spoko.
Nie zostawiajcie łapek w górę, nie, nie.
Dobra, jedno oko na Maroko. Tutaj wyleję dużo lawy.
Zostaw mi zebrę, zostaw mi zebrę.
Nie, zebry ci nie zostawię, bo nie zasłużyłeś, kurde. Nie dałeś mi wcześniej rangi, tylko powiedziałeś, że nie dasz mi. No to nie, to nie.
No ale dałem ci, przecież dałem ci sposób.
Nie dałeś mi sposobu żadnego. Znaczy, ja sam sobie tam wszedłem, a ty mi nie pozwoliłeś wejść, więc ja uznaję, że po prostu, kurde, trollowałem cię, więc strollowałem cię.
No ej!
<laughs>
No ej, ale nie chcę tej zebry, proszę, mój dom.
Dobra, Zebo, wiesz co, Zebo? Ja muszę spadać. Nie wiem, no stary, gdzie jesteś? Czekaj, tepnę się do ciebie. TP Zebo.
Jestem za tobą, zostaw, przestań.
Nagraj, dawaj, nagramy odcinek razem, to ci to oddam, co ty na to?
No, możemy nagrać, ale nie psuj mi już zebry.
Dobra, nagramy odcinek, dobra, to tak, razie, słuchajcie, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Podróbka. <laughs>
Ej, co, że on jest admin?
Stary, bo jesteś podróbką, nie jesteś w ogóle, nie jesteś w ogóle zebo.pl, no tak więc, dobra, siema, w ogóle weź, bo stary miałem nagrywać odcinek, a ty mi przeszkodziłeś, nie?
Czemu mnie zbanowałeś? Nie. Ty jesteś podróbką.
Tak więc ludziska, to by było na tyle dzisiejszego odcinka, jeżeli dotrwaliście do teraz, to napiszcie, słuchajcie, zebo.pl dziecko XD, zebo.pl dziecko XD, słuchajcie, i wtedy dostaniecie serduszko na czacie, słuchajcie, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, udostępnijcie ten film, jeżeli wam się podobał i właśnie zostawcie łapeczkę w górę, słuchajcie, i nie wiem, co ten Zebo w ogóle, co to w ogóle za akcja była, nie? Porąbana akcja, tylko mnie takie rzeczy spotykają, nie mam pojęcia czemu, słuchajcie, nie mam pojęcia czemu. To więc słuchajcie, to by było na tyle dzisiejszego odcinka, napiszcie zebo.pl dziecko XD, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i siema!